I tu najważniejsze, dnia 20 listopada połowa ludzi zginie. Ostatnie prognozy medium jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego są niezwykle niepokojące. Jak zawsze zresztą, gdyż nie przypominam sobie pozytywnych przepowiedni z ust naszego jasnowidza. A przyznam się wam szczerze, że obserwuję jego działalność całe życie, od kiedy zaczął jasno widzieć. Co znaczy, że pozytywne wizje dzieją się niezwykle rzadko, bądź nie zdarzają się wcale. Jednak przyjrzyjmy się pokrótce starej przepowiedni polskiego świętego Jana Kapistrana, który żył na przełomie XIV i XV wieku, i ostatniemu przesunięciu przez pana Krzysztofa Jackowskiego daty wybuchu wojny z czerwca bądź lipca na listopad tego roku. Uwagę moją przykuło to średniowieczne proroctwo, gdyż i ono, jak i pan Jackowski wskazują na listopad. Co pocieszające, w książce pod tytułem Śpiący Biały Orzeł z 1904 roku autor uczciwie oznajmia, iż przepowiednia Jana Kapistrana jest przypisywana polskiemu świętemu, jednak nie mamy co do tego pewności, czy faktycznie swojego czasu on tak wieszczył. Przyjrzyjmy się temu proroctwu. Proroctwo świętego Jana Kapistrana. Król płaczący umrze, wzgardzony powstanie i sił nabędzie. Niewiasta płakać będzie, panowie w krwi brodzić będą. Krwawa wojna 16 dni trwać będzie. Upał słoneczny będzie tak silny, że ludzie padać będą jak muchy. Dwaj wodzowie przybędą niespodzianie i zwycięstwo odniosą. Znaki na niebie przez 3 dni będą widziane, które sprowadzą straszliwe grzmoty, trzęsienie ziemi i niektórych miast zapadnięcie. I tu najważniejsze, dnia 20 listopada połowa ludzi zginie. I ostatnie, król Polski w Polsce panować będzie. Tak więc przypomnę, aby was uspokoić, iż jak napisał autor, powyższe proroctwo podaję z rękopisu, atoli nie mam pewności, czy jest rzeczywiście przez świętego Jana Kapistrana ułożone. No nic, dzięki za uwagę, słuchajcie, więc jeśli chcecie, to subskrybujcie mój kanał, nim tego 20 listopada połowa ludzi zginie. Jeśli połowa zginie, to spotkamy się po tamtej stronie lub po tej, zależy, nie? Dobra, trzymajcie się, cześć i z Bogiem, kochani.